No cóż, można by pomyśleć, że ten nietrafiony aktorski remake klasycznej animacji Disneya nie mógłby być gorszy niż najlepiej udokumentowana katastrofa P R-owa w historii Hollywood. Jednak muszę im przyznać, że przekroczyli moje już i tak obniżone oczekiwania.
Weird, weird.
Pierwsze reakcje w mediach społecznościowych od osób starannie wyselekcjonowanych przez Disneya na tej bezprecedensowej premierze, na której media, uwaga, nie mogły zadawać pytań, mówiły, że Królewna Śnieżka to wizualna uczta, a Rachel Zegler była lśniącą supernową. No cóż, wydaje mi się, że coś tu śmierdzi, tak szczerze mówiąc.
I'm sure a lot of people will assume is a love story just because like we cast a guy in the movie, Andrew Burnap, great dude. Yeah. All of Andrew's scenes could get cut. Who knows? It's Hollywood, baby. Like, who has been the most exciting person for you tonight?
Oh my God.
Besides me.
Besides, out of my mouth.
Took the words I'm a narcissist.
Besides,
<laughs>
If I'm gonna stand there eighteen hours in a dress of an iconic Disney princess, I deserve to be paid for every hour that it is streamed online.
Powiedziano nam również, że Królewna Śnieżka to nie tylko jeden z najlepszych aktorskich remake'ów Disneya od lat, ale także film, który ponownie oddaje magię wersji z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Ale słuchajcie, najlepsze przed nami, ponieważ nic tak nie świadczy o pewności w swój film, jak zniesienie embarga na recenzję zaledwie dwadzieścia cztery godziny przed premierą. W momencie nagrywania tego filmu, słuchajcie, na Rotten Tomatoes Królewna Śnieżka miała zaledwie czterdzieści sześć procent od przyjaznych, korporacyjnych krytyków, a trzydzieści siedem procent od topowych krytyków. Czyli po dwóch latach nieprzerwanej katastrofy P R-owej, obejmującej między innymi, tutaj będę wyliczać, krytykę pod adresem Gal Gadot, Petera Dinklage obrażającego krasnoludów, kolejną wpadkę Disneya z gigantycznymi dokrętkami i rosnącym budżetem i oczywiście Rachel Zegler jako symbol wszystkiego, co złe w nowoczesnym Hollywood. No i jak wypadł film? No cóż, biorąc pod uwagę, jak długo odwlekałam rozmowę o tym filmie, odpowiedź powinna być oczywista. No cóż, to była szmira, ale nawet gorzej. Była nudna, kreatywnie zbankrutowana, bezduszna i naprawdę taka dla mnie korporacyjna papka. Ale pamiętacie, jak mówili nam, że ten film przywróci nam tę magię wersji, e, oryginalnej z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, który zapoczątkował przecież sukces Disneya. No cóż, no wcale tego nie zrobił. Ale może myślicie, że jestem zbyt surowa, nie jestem obiektywna, więc słuchajcie, dla równowagi brakuje mi tutaj kilku rzeczy z oryginału, tylko kilku rzeczy. I tutaj mam na myśli, e, fabułę, kreatywność, urok ikonicznego wyglądu krasnoludów, no i osobowości tych uroczych, animowanych zwierzątek, które tak naprawdę, e, zawładnęły naszymi sercami, i piosenek I'm Wishing i Someday My Prince Will Come. Ale już jak mówimy tutaj, e, na temat księcia, no cóż, brakuje księcia. Nie ma księcia. Ale zamiast tego, słuchajcie, dostaliśmy kolejny film typu Girl Boss Movie.
który jest niestety napakowany komunistyczną propagandą dla dzieci. Rachel Zegler, która tak naprawdę wydaje mi się jest uosobieniem tego, e, przeciwieństwa Królewny Śnieżki, mówi o tym, że chcieliśmy nadać Śnieżce nowoczesny wydźwięk. W ogóle mam wrażenie, że Rachel Zegler w ogóle nie zrozumiała idei promowania filmu, za który zapłacili jej miliony dolarów, ale to za chwilkę.
I mean, you know, the, the original cartoon came out in nineteen thirty-seven, and very evidently so. Um, there's a big focus on her love story, um, with a guy who literally stalks her. Weird, weird.
Also, the fact that she's not gonna be saved by the prince, and she's the proactive one, and she's the one who set the terms, um, is what makes it so relevant to where we are today.
Rachel Zegler inteligentnie punktuje nam tutaj również to, iż to nie jest już tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok i napisali Królewnę Śnieżkę tak, że nie będzie musiała być ratowana przez księcia. Nie będzie marzyć o prawdziwej miłości, ale zamiast tego będzie marzyć o tym, by zostać przywódczynią, która wie, że może nią być. E, tak więc w tej wersji Gal Gadot jest zazdrosna o Rachel Zegler. A więc Królewna Śnieżka ucieka i rządzi bandą koszmarnych demonów zamiast krasnoludów. C G I owe krasnoludy wyglądają tutaj naprawdę koszmarnie. Oraz zamiast romantycznego pocałunku Śnieżka jest uratowana przez aktora, z którym chce się związać, a potem bierze udział w obalaniu ustroju, by odzyskać swoje komunistyczne, utopijne królestwo. <laughs> Zatem, czy film jest dobry? Słuchajcie, nie, film jest katastrofą. To jest moja opinia. Dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza opinia. Nie, dla mnie niestety Królewna Śnieżka nie ma nic wspólnego z oryginałem animowanej wersji z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Wiem, że czasy się zmieniły, słuchajcie, ale chyba wszyscy chcemy czasami wrócić do tych oryginałów. W sumie Disney sam mówił nam o tym przez ostatnie dwa lata i naprawdę byli bardzo dumni aż do teraz. Coś się ewidentnie zmieniło. Publiczność również mówiła Disneyowi, co myśli w sekcji komentarzy, e, ponieważ sami możecie zobaczyć teraz, e, jak wyglądały pierwsze reakcje na zwiastun Królewny Śnieżki. I co się stało? No cóż, box office Królewna Śnieżka ledwo dobiła do czterdziestu trzech milionów dolarów U S A i osiemdziesięciu siedmiu dolarów globalnie. I niektórzy pewnie powiedzą mi, tak, to nie było robione dla ciebie, to było robione dla dzieci, to baśń dla dziewczynek. Ale wiecie co? Właśnie ta baśń Disneya z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku Pokazywała właśnie to, co w Disneyu było najlepsze. Niestety, Królewna Śnieżka z dwa tysiące dwudziestego piątego roku pokazuje wszystko to, co w Disneyu najgorsze.
Dodatkowo dwie główne gwiazdy filmu, Rachel Zegler i Gal Gadot, udzieliły mnóstwa wywiadów, w których otwarcie mówiły, że ta wersja filmu zostanie znacząco zmieniona. Głównym motywem miał być teraz feminizm. Rzeczywistość jest taka, według Rachel Zegler i Gal Gadot, że animacja została stworzona osiemdziesiąt pięć lat temu. Dziękujemy za przypomnienie, więc jest ekstremalnie przestarzała pod względem idei.
Weird, weird.
Dodatkowo Królewna Śnieżka nie zostanie uratowana przez księcia, to ona ma być postacią proaktywną i to ona ustala zasady. Warto pamiętać, że film jest w produkcji technicznie od dwa tysiące szesnastego roku. Fani mieli wobec niego bardzo wysokie oczekiwania. Do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku projekt zaczął nabierać realnych kształtów. Obsada była skompletowana, scenariusz napisany, a reżyser wybrany. Wtedy jednak zaczęły się problemy związane z odbiorem publicznym, które nasiliły się, gdy pojawił się pierwszy zwiastun. Sytuacja stała się na tyle problematyczna, że Disney musiał wrócić do deski projektowej, co opóźniło premierę filmu o cały rok. Ostatecznie budżet produkcji wyniósł dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów. W ostatnim czasie pojawiło się mnóstwo artykułów na temat tego, jak Disney wycofał się z dużej premiery Królewny Śnieżki w Hollywood, co ma związek z kontrowersjami wokół Rachel Zegler i Gal Gadot. Disney zorganizował premierę w Hollywood piętnastego marca, ale studio nie przygotowało pełnego czerwonego dywanu jak zazwyczaj. Wydarzenie obejmowało imprezę przed pokazem i seans w teatrze El Capitan, w którym wzięły udział właśnie Rachel Zegler i Gal Gadot, ale Disney ograniczył udział mediów. Ciekawe dlaczego. Innymi słowy, Disney chciał mieć nad tym wydarzeniem jak najwięcej kontroli. Nie chcieli, by aktorzy musieli odpowiadać na trudne, spontaniczne pytania. Chcieli uniknąć jeszcze większej politycznej burzy, która już i tak wokół tego filmu wybuchła. W branży filmowej jest to odebrane jako jasny sygnał, że Disney nie ma zbyt wielkiej wiary w sukces tej produkcji. Innym powodem, dla którego ludzie zaczęli tak uważać, jest sposób, w jaki sprzedawane są bilety na ten film. Oficjalna przedsprzedaż ruszyła dopiero dziesiątego marca, czyli zaledwie jedenaście dni przed premierą, co jest bardzo nietypowe dla tak dużej produkcji Disneya. Dla porównania na przykład bilety na aktorską wersję Małej Syrenki były dostępne w sprzedaży już miesiąc przed premierą, co jest obecnym standardem dla takich dużych filmów Disneya. Jednak tym razem wszystko wygląda tak, jakby studio po prostu chciało się tego filmu jak najszybciej pozbyć i wcale ich za to nie winię. Wewnętrzne źródła donoszą, że strategia marketingowa Królewny Śnieżki to po prostu przejść przez to jak najszybciej. Co więcej, jeden z fragmentów filmu, który Disney wypuścił jako materiał promocyjny, został bardzo źle przyjęty. Gal Gadot jako zła królowa wypada wyjątkowo sztywno, nienaturalnie, naprawdę jakby miała tylko jedną minę na twarzy. Dodatkowo Disney zmienił kluczowy element postaci Królewny Śnieżki, sposób, w jaki otrzymała swoje imię. W oryginalnej baśni braci Grimm została tak nazwana, ponieważ miała skórę białą jak śnieg. W nowej wersji imię ma pochodzić od tego, że, cytuję, przetrwała śnieżną burzę, co wywołało oburzenie wśród fanów, którzy uważają, że Disney na siłę próbuje być politycznie poprawny. Film dodatkowo stał się jeszcze większym problemem dla Disneya przez napięcia polityczne między dwiema głównymi aktorkami. Rachel Zegler otwarcie popiera Palestynę, a Gal Gadot jest izraelską aktorką, która wielokrotnie publicznie popierała Izrael.
I am proud to be an Israeli, and I am proud to be Jewish. But this, this is a time when many of us in the Jewish community have had to find our voice and confront the hatred against us, even if it's extremely uncomfortable.
To sprawiło, że film znalazł się w centrum międzynarodowej politycznej debaty, z której Disney prawdopodobnie wolałby się wycofać. Podsumowując, wygląda na to, że Disney znalazł się w sytuacji, w której nie ma dobrego wyjścia. Jeśli anulowaliby film, straciliby pieniądze, a jeśli go wypuszczą, to ryzykują jeszcze większą burzę medialną.
Dajcie mi znać, jakie są Wasze komentarze, jakie są Wasze opinie na temat nowej wersji Królewny Śnieżki. Czy przypadła Wam do gustu, czy tak naprawdę wolicie jednak oryginał z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Jednak dla mnie to ma jakiś sentyment. Disney miał jeszcze jakiś sentyment. Teraz mam wrażenie, że wszystko po prostu związane z Disneyem kroczy w totalnie złym kierunku. Ale to jest moja indywidualna opinia, tak jak każdy ma prawo do swojej opinii. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to serdecznie zapraszam do pozostawienia subskrypcji i łapki w górę, jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy materiał. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!